Jeśli interesujecie się tematem Starfielda, to z pewnością słyszeliście już, że nowy RPG Bethesdy pozwoli zwiedzić ponad 1000 różnych planet. Liczba ta wypłynęła po raz pierwszy w czerwcu 2022 roku, a ujawnił ją sam Todd Howard, czyli reżyser gry. Słowa te powielano potem w internecie tak często, że dziś, kilkanaście miesięcy później, wszyscy uznają je już za fakt. Wiecie jednak, jaki jest z tym faktem problem? To nie jest prawda. Uwielbiam robić rzeczy, których inni nie robią, bo im się nie chce, więc odpalając Starfielda po raz pierwszy wiedziałem, że hasło o planetach prędzej czy później zweryfikuję. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że w rzeczywistości będzie ich dużo mniej, bo niespełna 700. Zakładałem, że dzięki generowaniu proceduralnemu, które z powodzeniem wykorzystano wcześniej na przykład w No Man's Sky, stworzenie takiej liczby planet w Starfieldzie nie powinno stanowić żadnego problemu. Z jakichś powodów to się jednak nie udało, a Todd Howard ewidentnie przesadził. Powstało więc bardzo ładne marketingowe hasło, ale mimo wszystko dalekie od prawdy. Zanim przejdziemy do segmentu Co poeta miał na myśli, kilka słów o tym, w jaki sposób to w ogóle sprawdziłem. Tak się składa, że galaktyka w Starfieldzie ma ograniczoną liczbę układów planetarnych i jest ich dokładnie 120. Posiadając przyzwoity statek, który potrafi wykonywać skoki grawitonowe o zasięgu 27 lat świetlnych, jesteśmy w stanie wlecieć do każdego układu dostępnego w tej grze. Taka wizyta od razu ujawnia nam liczbę planet, księżyców oraz innych obiektów znajdujących się w danym układzie. Wystarczyło więc poświęcić kilka godzin na taką wycieczkę, wrzucić do arkusza liczby podsuwane przez samą grę, a następnie te wyniki zsumować. Proste? Proste. A liczby nie kłamią, zakładając, że nie popełniłem żadnego drobnego błędu w tych wyliczeniach, a pilnowałem się bardzo mocno, w Starfieldzie mamy dokładnie 692 planety oraz 995 naturalnych satelitów, które te planety obiegają. W sumie daje to 1687 ciał niebieskich, na których w większości da się wylądować. Dlaczego w większości, a nie na wszystkich? Bo jest to zwyczajnie niemożliwe. W samym Układzie Słonecznym znajduje się kilka gazowych olbrzymów, mianowicie Jowisz, Saturn, Uran i Neptun, więc z 9 dostępnych tam planet odpadają nam już 4. Starfield nie pozwala też wylądować na niektórych asteroidach. Tutaj znów posłużę się przykładem nam najbliższym, bo takimi obiektami w grze są oba księżyce Marsa, Phobos i Deimos.
Tutaj od razu mała dygresja. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego powiedziałem o 9 planetach Układu Słonecznego, a nie o 8, to już wyjaśniam. W Starfieldzie nie ma podziału obiektów astronomicznych na planety i planety karłowate, a właśnie taką jest Pluton. W nomenklaturze użytej w grze Pluton jest takim samym ciałem niebieskim jak wspomniany choćby wcześniej Mars, a więc jest planetą i tyle. Wspominam o tym dlatego, żeby uniknąć potencjalnych nieporozumień. Wróćmy jednak do głównego tematu. Powiedziałem wcześniej, że w grze występują gazowe i lodowe olbrzymy, a na nich nie da się z oczywistych względów wylądować. W Układzie Słonecznym mamy 4 takie planety, a wiecie, ile ich jest w całej grze? 224. Oznacza to, że na 692 planety występujące w Starfieldzie wylądować da się tylko na 468. Trochę mało, biorąc pod uwagę wcześniejsze deklaracje. Ocena słów Todda Howarda zależeć będzie przede wszystkim od naszego nastawienia. Dla ludzi nie lubiących Bethesdy informacja, że planet jest dużo mniej niż zapowiedziano, będzie pewnie jakimś pretekstem do krytyki i ja to w sumie rozumiem. Z drugiej strony możemy też uznać, że słowa planeta Howard użył w swojej wypowiedzi dość niefortunnie, a tak naprawdę miał na myśli wszystkie obiekty, które można eksplorować pieszo, bo to w sumie wynika też z kontekstu jego wypowiedzi. Tych na pewno jest ponad 1000, bo lądować da się zarówno na planetach, jak i księżycach, a z punktu widzenia gry one w zasadzie niczym się nie różnią. Po obu typach ciał niebieskich można chodzić, na obu znajdują się różne rzeczy do zwiedzania. Różnica jest tak naprawdę widoczna wyłącznie na mapie układu. Jak już wysiądziemy ze statku, to łazi się po nich zupełnie tak samo. Oczywiście Todd Howard powinien uważać na to, co mówi, bo też nie pierwszy raz w swoim życiu przesadził. Jeśli ponad rok przed premierą gry rzuca faktami, które ostatecznie nie znajdują pokrycia w rzeczywistości, to nie jest dobrze. O 1000 planet czytałem już w tylu miejscach, że żaden film, mój czy kogoś innego, tego nie zmieni. Jestem w stanie się założyć, że nawet w recenzjach, które wysypały się dziś w internecie, pojawiają się takie sformułowania, bo nikomu nie chciało się tego zweryfikować. I to tyle na ten temat. Na koniec zapraszam Was do obejrzenia innych materiałów, które przygotowałem w związku z premierą Starfielda. Na kanale wisi już pełnoprawna recenzja, gdzie tłumaczę, dlaczego ta gra mi się podoba. Wrzuciłem też kilka małych poradników pomagających zrozumieć te kwestie, których sam Starfield zbyt dobrze nie tłumaczy. Przez jakiś czas filmy z tej gry będą się pojawiać u mnie regularnie, bo w sumie jest kilka rzeczy, nad którymi chcę się pochylić. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do zobaczenia.